Ta ustawa, owszem, ona się wpisuje w pewną nową rewolucję, lewicową rewolucję, neomarksizm, to jest neobolszewia, to co się dzieje, neomarksizm, który chce zniszczyć tradycyjną Europę. Tu nie o zwierzęta chodzi. To jest kierunek, który jest realizacją założeń szkoły frankfurckiej. To jest kierunek, który jest wrogi tradycji europejskiej, wynikającej przecież z chrześcijaństwa. Grecka filozofia, rzymskie prawo i chrześcijaństwo stworzyło Europę taką, jaką znamy. Ta rewolucja się toczy. Polska w oparciu o swoje konserwatywne, w tym dobrym tego słowa znaczeniu, zasady, a siłą jest polska wieś. Siłą polskiego tradycyjnego, konserwatywnego świata, który jest dla Europy ostatnią nadzieją, jest polska wieś. Może dlatego to uderzenie w polską wieś idzie.